Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Drodzy bracia i siostry, rozpoczynamy czas naszych rekolekcji. jedenastu tygodni rekolekcji Odnowy Wiary, w czasie których będziemy chcieli spojrzeć na naszą wiarę, przyglądnąć się naszej wierze, umocnić ją, odnowić, żeby móc jeszcze bardziej prowadzić życie piękniejsze, życie bardziej podobające się Panu. Moi drodzy, po co rekolekcje Odnowy Wiary? Wielokrotnie słyszeliśmy już teraz wezwanie do nowej ewangelizacji, do tego, żeby swoją wiarą się dzielić, ale żeby swoją wiarą się móc dzielić, to też trzeba też tą wiarę nieustannie umacniać. Moi drodzy, ten czas rekolekcji będzie dla nas wieczernikiem, w czasie którego będziemy się modlić, będziemy nawzajem wspominać to wszystko, co miało miejsce wtedy dwa tysiące lat temu dla naszego zbawienia. Tak jak apostołowie. Apostołowie, kiedy wrócili po zmartwychwstaniu Pana, wrócili do wieczernika, nie poszli jeszcze nigdzie. Widzieli zmartwychwstałego, dotykali Jego ran, na własne oczy mieli, mieli z Nim styczność, ale nie poszli nigdzie. Zostali, zostali w wieczerniku. Na pewno w tym wieczerniku rozmawiali między sobą, wspominali to wszystko, co było. Aż przyszedł ten moment zesłania Ducha Świętego, kiedy Duch Święty umocnił ich do wyznawania wiary i w ciągu jednego momentu te blokady wszystkie wewnętrzne, jakie mieli w sobie, prysły. Apostołowie wyszli z wieczernika i zaczęli głosić Ewangelię, zaczęli dawać świadectwo życia. A to ich głoszenie Ewangelii było tak wspaniałe, że przyłączały się do nich setki osób. Jak mówią dzieje apostolskie w czasie pierwszej katechezy Piotra, kiedy Piotr pierwszy raz w życiu głosił swoją katechezę o Jezusie zmartwychwstałym, przyłączyło się do niego trzy tysiące osób. Moi drodzy, chcieliby właśnie my teraz przeżyć taki czas wieczernika, taki czas umacniania naszej wiary, rozmawiania o naszej wierze i przede wszystkim czas modlitwy wraz z Maryją, bo apostołowie przebywali w wieczerniku z Maryją i wspólnie się modlili, trwali w modlitwie. Moi drodzy, po co to? Po to, żebyśmy mogli później tą wiarą naszą dzielić się w naszych rodzinach, w miejscach pracy, wszędzie tam, gdzie jesteśmy, żebyśmy mogli przemieniać ten świat przez to, że będziemy podawać miłość Bożą. A tej miłości będziemy, stać, będziemy w stanie dać tyle, ile jej nie będziemy mieć w sobie. Jak będziemy mieć w sobie sporo miłości, to będziemy w stanie tą miłością przemieniać świat. Moi drodzy, tak często mówimy, że w tym świecie nam się żyje ciężko, że w tym świecie nam jest źle, że ten świat no, jest trudny, ale przecież każdy z nas może go przemieniać. Ten świat już będzie o tyle wspanialszy, o ile każdy z nas stanie się wspanialszy. Dlatego Wykorzystajmy dobrze ten czas. Ja myślę, że to jest nam czas dany od Pana. Te rekolekcje, myślę, że nie zaczęły się bez powodu akurat dzisiaj, kiedy też dostaliśmy piękne czytanie. Moi drodzy, przyznam wam się szczerze, nie ustalałem liturgii słowa z datą rekolekcji. To po prostu, że wybraliśmy poniedziałek, to wyszło tak, że no, najbardziej nam odpowiadał ten poniedziałek. Że wybraliśmy dzisiaj, akurat tak się stało, że wcześniej były rekolekcje nasze parafialne i to się wszystko troszeczkę odsunęło w czasie i daliśmy na początek Wielkiego Postu radę wystartować z naszymi rekolekcjami, ale myślę, że no dzisiaj mamy idealny dzień. Kochani, ja po prostu zachwyciłem się tym pierwszym czytaniem. Ja go już parę razy słyszałem, parę razy o nim rozmyślałem, ale dzisiaj się po prostu nim zachwyciłem. Dlaczego? Dlatego, że wódz syryjski Naaman przybył do Elizeusza, spodziewał się nie wiadomo czego, co tam się będzie dziać, a tymczasem nawet Elizeusz sam do niego nie wychodzi, tylko przez sługę mówi mu: idź się obmyj siedem razy w rzece. Ale mu powiedział, nie? Ale wymyślił, no. Zamiast sobie poprawić, nie wiem, dotknąć chorego miejsca, cokolwiek zrobić, no tak ten Elizeusz sobie, tak ten Naaman sobie myślał. Tymczasem Elizeusz go wysyła, idź obmyj się siedem razy w rzece. Elizeusz, Naamanowi w ogóle się to nie podoba, mówi, nie, nie, no to, to jest w ogóle kpina jakaś. Moi drodzy, może tak samo być z tymi rekolekcjami. Ktoś może powiedzieć, przecież takie w zasadzie proste, to, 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 to takie rekolekcje, no. Czy jest to w ogóle sens? Gdyby Naaman i jego słudzy nie namówili na to, żeby jednak zrobił to, co ten prorok mówił, to Naaman trędowaty wróciłby do swojego domu. A to, że y, właśnie został namówiony przez swoje sługi do tego, żeby jednak posłuchał, spróbował, wrócił zdrowy. Moi kochani, ja was zachęcam. Spróbujcie wykorzystać ten czas. Spróbujcie wytrwać przede wszystkim, bo y, mam świadomość tego, że wytrwanie to też będzie nie lada problem, nie lada trudność. Żeby jedenaście tygodni y, spróbować dzień w dzień być wierny tym rekolekcjom, bo zaraz wyjaśnię w tej pierwszej konferencji, pierwsza konferencja będzie troszkę krótsza, przynajmniej tak chciałbym, żeby była krótsza, druga troszeczkę dłuższa. Pierwsza konferencja będzie taka wprowadzająca nas ogólnie do rekolekcji, pokazująca, jak to będzie wyglądać. Druga konferencja będzie nas już wprowadzać do tematu tygodnia. I moi drodzy, właśnie zechciejmy wykorzystać ten czas, żebyśmy go nie stracili, chociaż mogą przyjść takie pokusy, żeby sobie odpuścić, żeby sobie darować to. Tak jak przyszła pokusa na Naamana, to pamiętajmy dzisiaj tego Naamana, którego Pan nam daje. Ja nie mam wątpliwości, Pan nam dał Naamana na początek rekolekcji, żebyśmy właśnie tym Naamanem się zachwycili i zobaczyli, że czasami właśnie zaufanie Panu może w naszym życiu sprawiać wielkie cuda, dawać wielką moc. Kochani, myślę, że ten czas będzie naprawdę czasem wspaniałym, tym bardziej, że nie mam wątpliwości tego, że zebrał nas tu Pan Jezus. Zebraliśmy się w imię Pańskie. Powiem wam szczerze, zastanawiam się, jaka będzie frekwencja, czy przyjdzie pięć osób, dziesięć. Nie spodziewałem się tak wielkiej frekwencji tutaj, więc naprawdę pokazuje nam to, że Jezus Chrystus tutaj chce działać, chce dotykać naszych serc i myślę, że zaproszenie do naszego serca, żeby tutaj przyjść, skierował sam Jezus Chrystus i On chce nas tutaj mieć. Zechciejmy właśnie by trwać tutaj. Chociaż może nie będzie, moi drodzy, się tu działy jakieś cuda, jakie byśmy sobie wyobrażali, nie wiadomo, co by się tu działo. To będą zwykłe proste rekolekcje. Moi drodzy, pomysł na te rekolekcje jest taki. Spotykamy się tutaj w każdy poniedziałek na konferencji. Nie bójcie się, nie za każdym razem będę mówił jak, będziemy się tu zmieniać, będzie nas kilku, a może nawet i kilkunastu. Może się tak nawet uda, że każdy na konferencji powie ktoś inny, żeby była też taka różnorodność. Będziemy się tutaj spotykać właśnie raz w tygodniu, w poniedziałek, na konferencji. Konferencji, która będzie nas wprowadzać w prawdę, jaką będziemy chcieć przeżywać w danym tygodniu. I dla przykładu dzisiejszy, dzisiejsza ta druga konferencja będzie nas wprowadzała w prawdę: moje istnienie to nie przypadek. Szczegóły za chwilę. Po takim spotkaniu naszym w kościele każdy z Was otrzyma taką karteczkę i na tej karteczce jest przygotowane drobne ćwiczonko na każdy dzień. To znaczy kilka słów takiego wprowadzenia i Słowo Boże. Słowo Boże, które, nam, które cały czas nawiązuje do tego hasła tygodnia. I moi drodzy, teraz sztuka, jaką będziecie musieli sobie posiąść i, i taką motywację w sobie wyrobić, to to, żeby każdego dnia znaleźć minimum po piętnaście minut. To jest takie minimum, piętnaście minut, ale jak ktoś wygospodaruje więcej czasu, będzie w stanie więcej czasu na to poświęcić, po prostu super wtedy. I spróbować pomyśleć nad tym Słowem Bożym. Zobaczyć, co to Słowo Boże do mnie mówi, w jaki sposób to Słowo Boże oddziałuje na moje serce. Może jak słyszę te słowa, to moje serce zaczyna mocniej bić. Może na pewne słowa zaczyna mi się robić cieplej, jakiś mnie ogarnia y, tutaj entuzjazm, radość, a może czuję jakiś wyrzut sumienia, może w pewnym momencie mam jakiś y, tutaj wątpliwość przychodzi na mnie. Moi drodzy, to są właśnie ważne rzeczy, bo Słowo Boże, szczególnie Słowo Boże, ma działać przez te jedenaście tygodni w sposób szczególny na nasze, na nasze serca, bo to Słowo Boże działa non-stop na nasze serca, ale przez te jedenaście tygodni ono ma nas kształtować, ono ma być dla nas, jak to mówi święty Paweł, jak ten miecz obosieczny i ma Nasze serce właśnie tak z tego wszystkiego, co tam jest niepotrzebne, odciąć to wszystko, co jest niepotrzebne, oderwać, zostawić piękne serce, serce zdolne do miłości, serce zdolne do ofiarowania siebie drugiemu człowiekowi, a szczególnie serce zdolne oczyma wiary patrzeć na Boga. Kochani, i to by był taki plan właśnie na to, żebyśmy każdego dnia poświęcili przynajmniej te piętnaście minut. Tak, wersety są od y, kilku zdań do nawet czasem dwuzdaniowych. Krótsze, dłuższe. Generalnie cały tydzień mieści się na kartce A cztery, przynajmniej ten pierwszy, resztę zobaczymy. <laughs> Ale nie myślę, że będą jakieś takie dłuższe. Kochani, ja was zachęcam do jeszcze jednej rzeczy. W tym miejscu już. Zachęcam was do tego, żebyście sobie czasem zrobili jakąś notateczkę z tego, coście tam wymedytowali, co do was to Słowo Boże powiedziało. Weźcie sobie to zapiszcie. Zanotujcie sobie to, bo to jest, to jest właśnie ważne, żeby potem móc do tych treści wrócić. A moi drodzy, w związku z tym, że święty Paweł nam mówi, że wiara rodzi się ze słuchania, to w tych rekolekcjach będzie jeszcze jeden element. Element, mam nadzieję, że on nie będzie taki zbyt trudny. Ale wiem, że on będzie wymagał od was też dużo włożenia energii i siły. Każde nasze spotkanie zaczynalibyśmy nie tutaj w kościele, ale każde nasze spotkanie zaczynalibyśmy od takiej dwudziestominutowej pracy w grupach. I od następnego razu byśmy się już na te grupy podzielili, żeby móc wspólnie w takim mniejszym, wąsszym gronie, jest was tutaj w tym momencie gdzieś około siedemdziesiąt osób, czyli gdzieś takie dziesięcioosobowe grupy, w tej dziesięcioosobowej grupie po prostu powiedzieć o tym, co, czego doświadczyłem w tym tygodniu. Po prostu, moi drodzy, my mamy obowiązek. Mamy obowiązek. Jeżeli Jezus cokolwiek do nas mówi, jeżeli Jezus dotyka naszego serca, jeżeli doświadczamy Boga, to my mamy obowiązek o tym mówić. Nie możemy tego zatrzymać dla siebie. I czasem komuś się może wydawać, a przecież to, co doświadczyłem, to jest takie banalne. Powiedz to banalne, bo dla kogoś drugiego to może być to piękne świadectwo wiary, że właśnie w takich banalnych rzeczach Bóg do nas przychodzi. I kochani, od następnego już spotkania podzielilibyśmy się właśnie, spotkamy się tutaj w kościele, a potem tak na dwadzieścia minut byśmy właśnie w tych grupach się spotkali w, w tu w miejscach wskazanych. Będzie i w domu parafialnym, i na plebanii, tam się te dwie grupy spotkają. Każda grupa będzie mieć swoje, swoje tutaj miejsce. Myślę, że zrobimy siedem grup. Każda grupa też będzie Takiego swojego animatora, który będzie tam w jakiś sposób no, kierował tą grupą, czy też jest pilnował czasu, ale i też zachęca do tego, żeby się otworzyć. Zachęca do... Może być tak na przykład, że ktoś na pierwszym spotkaniu nie będzie znał sobie siły, żeby coś powiedzieć, ale może by na drugim uda mu się właśnie cokolwiek powiedzieć, podzielić się, podzielić się. Moi drodzy, ja czytałem w encyklice Redemptoris Missio yy, właśnie genialną myśl błogosławionego Jana Pawła drugiego, wspaniałą myśl. Wiara umacnia się, gdy jest przekazywana. Jak ja coś daję, to to we mnie wzrasta. Jak ja daję wiarę, to ona we mnie wzrasta. Mówienie o wierze to jest y, naprawdę niesamowity taki zastrzyk, taki, tak, takie myślą porównanie adrenaliny wiary dla serca. Adrenalina wiary. Nie? Można dać, żeby serce, czasami jak ktoś ma problemy tam z sercem, no to mu wstrzykują adrenalinę, żeby to serce mocniej pracowało. To my potrzebujemy takiej adrenaliny wiary, takiego zastrzyku, żeby to nasze serce było bardziej zdolne do wiary, bardziej w tej wierze rozpalone. I moi kochani, właśnie tak byśmy robili, rozmawialibyśmy o tej wierze. Nie jesteśmy w stanie tutaj w, tym, w tak wielkim gronie, dlatego potrzebne są te grupy. I, I mam nadzieję, że każdy z nas znajdzie taką siłę, żeby właśnie, ja wiem, że to jest chyba będzie najtrudniejsze zadanie, ta praca w grupach, bo wiem, że każdy nieraz tak mówi, nic nie mówić, bo, bo po co, ale moi drodzy, chcielibyśmy wejść w te rekolekcje, zaangażować się z mocą, przeżyć te rekolekcje właśnie z taką pełną wiarą, pełną wiarą, a przede wszystkim, żebyśmy mieli tą pełną wiarę i to z takim pełnym otwarciem się, żeby mógł Bóg dotykać naszych serc, żeby Jezus na nasze serca mógł działać. I to był taki pomysł na te rekolekcje. Nic wielkiego, takie proste, ale czuję, że Pan będzie działał, że Pan nas będzie dotykał. Moi drodzy, jeszcze jedna rzecz. Nasze rekolekcje są w tym momencie rejestrowane. Jest rejestrowany dźwięk, obraz, mamy te materiały. To wszystko będzie na, na naszej stronie internetowej. Będzie film z tych naszych konferencji, z każdej konferencji i będą też takie materiały zamieszczone. Moi drodzy, może macie kogoś, kto jest gdzieś daleko, a wiecie, że takich rekolekcji by potrzebował. Dajcie mu znać, żeby wszedł na naszą stronę parafialną. On również może te nasze rekolekcje przeżywać właśnie będąc daleko. No nie będzie miał tego, yy, tego właśnie doświadczenia, żeby się podzielić swoją wiarą z kimś, żeby na ten temat porozmawiać, chyba że to jest was ktoś bliski, weźmie telefon, zadzwoni i porozmawiacie przez telefon. To też jest dobra forma ewangelizacji, taka rozmowa przez telefon. Ale jest taka szansa właśnie doświadczyć też Pana Boga poprzez internet, takie rekolekcje online. Ten dzisiejszy filmik, yy, myślę może, że już jutro będzie. Wszystko zależy od tego, jak się szybko Odprężymy, żeby to poskładać ten materiał i, i zamieścić. Mam nadzieję, że tam ten materiał nam wyjdzie, bo to jest pierwszy raz, więc naj, najgorzej jest, jak się coś robi pierwszy raz, bo człowiek jeszcze, yy, mam nadzieję, że będzie jaka, jakość tego taka, że uda się to, uda się to na tę stronę internetową dać i żeby to tam było i też przynosiło błogosławione skutki tego czasu. Moi drodzy, a teraz będzie druga już konferencja, to była ta pierwsza, krótsza, <laughs> ale postaram się, żeby ta druga też nie była za długa, żeby was nie zanudzić przede wszystkim, bo żeby was nie znudziło moje słowo, bo najważniejszym w tym czasie tych rekolekcji będzie Słowo Boga. To jest słowo, które ma moc. Nie? Bóg powiedział, niech się stanie i stała się ziemia. No chociażbyśmy wszyscy zakrzyknęli tutaj, niech się stanie, to ziemia się nam druga nie stanie. Nie mamy takiej mocy, jak ma Słowo Boże. Ale moi drodzy, z drugiej strony Jezus kiedyś, jak szedł z apostołami i wyszedł temat wiary, no i powiedział, że gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej górze przenieś się tu, a przeniosłaby się. Tam jest jeszcze sporo tej wymowy, powiedzielibyście tej morwie przesadź się, a przesadziłaby się. Ale moi drodzy, no gdybyśmy mieli taką wiarę, ja próbowałem kiedyś, ani się nawet yy, taki drobniutki krzaczek nie chciał przesadzać. <laughs> Czyli jeszcze ta wiara jest. Jeszcze tej wiary brakuje, dlatego to będzie czas yy, wspólny dla nas wszystkich, bo te rekolekcje ja tak samo chcę przeżyć wspólnie z wami. To nie jest tak, że my wam tutaj organizujemy rekolekcje i korzystajcie. Te rekolekcje chcemy wspólnie przeżyć z wami. To jest nas, nasz czas. Nasz czas, nas wszystkich.